Cześć! W dzisiejszym nagraniu opowiem troszkę o dopingu mózgu. To znaczy bardziej może o wpływie dopingu w kulturystyce na pracę mózgu oraz o prawidłowej suplementacji mózgu, bo o tym należy też pamiętać. Natomiast materiał typowo o dopingu mózgu pojawi się mniej więcej za tydzień, w drugiej części tego odcinka, ponieważ to byłoby po prostu za dużo informacji, jak na jeden raz materiał byłby po prostu za długi. Do nagrania tego odcinku skłonił mnie filmik Pawła z drugiej strony medalu. Pozdrawiam zresztą. Odcinek ten zwał się Trenbolon V2. Czemu robi z ludzi debili? Tak się nazywał dokładnie ten odcinek. No ja na swoim kanale też nagrywałem materiał o trenie, natomiast o wpływie trenu na mózg nie wspominałem. Dlaczego? Ponieważ większość rzeczy, które opowiadam na swoim kanale, są to rzeczy oparte na moich własnych doświadczeniach, bądź ewentualnie doświadczeniach bliskich mi osób, które również stosują doping i ich informacje po prostu uznaję za pewne. Ja osobiście trenbolon stosuję tylko i wyłącznie w trakcie redukcji i nie wspominałem o jego wpływie na mózg, ponieważ na redukcji owszem odczuwałem gorszą koncentrację, gorszą zdolność do zapamiętywania, ale tłumaczyłem sobie to bardziej niską podażą kalorii i ogólnym wyczerpaniem organizmu związanym z redukcją, bo wtedy też ma się problem z koncentracją, ma się problem z zapamiętywaniem. Natomiast po obejrzeniu tego materiału Pawła postanowiłem się bardziej zagłębić w ten temat i przyznaję, że trenbolon faktycznie ma wpływ na pracę mózgu i przyspiesza jego procesy degeneracyjne. Mało tego, uznałem, że chyba wszystkie sterydy mają ujemny wpływ na pracę mózgu. Dlaczego? No są takie dwie kwestie, takie najważniejsze kwestie. Pierwszą z nich jest to, co się dzieje z naszą psychiką na sterydach. W większości wypadków stajemy się bardziej drażliwi, bardziej nadpobudliwi. Na koksie łatwiej o zachwiania naszego nastroju. Wszystko to sprowadza się do tego, że jesteśmy bardziej roztargnieni, bardziej rozkojarzeni, mamy problem z koncentracją. Ciężko jest nam się skupić na jednej rzeczy, a to przekłada się na to, że ciężko nam jest cokolwiek zapamiętać.
Drugą kwestią jest to, że sterydy anaboliczno-androgenne przyspieszają metabolizm. Przyspieszony metabolizm w większości z Was no pewnie kojarzy się z czymś fajnym. <laughs> Przede wszystkim szybki metabolizm kojarzy się z szybszym pozbywaniem się tkanki tłuszczowej, z ektomorfikami to na pewno, z suchą masą mięśniową i możliwością jedzenia dziadostwa bez obaw, że nas uleje. No bo są takie osoby, które zjedzą wszystko w dużych ilościach, a mimo to takich poziom tkanki tłuszczowej jest na niskim poziomie. Tacy szczęściarze. <laughs> No jednak to nie jest wszystko, bo przyspieszony przez nasze sterydy metabolizm to również przyspieszenie starzenia się naszego organizmu. Procesy degeneracyjne naszego ciała postępują w sumie tym szybciej, im bardziej przyspieszony jest nasz metabolizm przez środki dopingujące. Przyspiesza to także procesy degeneracyjne w naszym mózgu, ponieważ nasz mózg się starzeje tak samo jak i nasze ciało. Przez co mózg 25-latka, który jest od kilku lat na koksie, może płatać figle jak mózg 40-latka w postaci już posłabiającej się pamięci krótkotrwałej i długotrwałej, problemów z szybkim kojarzeniem faktów, logicznym myśleniem, koncentracją. Doping sprzyja także rozwojowi choroby Alzheimera. Także jeśli masz takie problemy, że powiedzmy wstajesz sobie rano do kuchni, chcesz zrobić śniadanie i masz problem ze zrobieniem tego śniadania, bo ciężko ci jest pozbierać myśli, nie wiesz od czego zacząć, no to być może faktycznie się nie wyspałeś, być może masz problem z wypalonymi nadnerczami, o czym ostatnio bardzo trąbią wszyscy, i ciężko ci jest się po prostu wybudzić, mimo tego, że spałeś długo. Albo masz problem z koncentracją przez to, że jesteś na dopingu i w tym momencie, w sumie to w każdym momencie, pora, żebyś się zainteresował tym tematem i albo trochę na temat odpowiedniej profilaktyki mózgu poczytał lub po prostu wysłuchał, co mam do powiedzenia. No, jeśli jeszcze nie masz takich problemów, no to mógłbym Ci też powiedzieć, jak jesteś w stanie im zapobiec. Trenując na przykład Wszyscy chyba przywiązujemy dużą wagę do tego, <clears throat> co zrobić, by dostarczyć naszym mięśniom najlepszych warunków do ich rozwoju. Nawet osoby początkujące, które dopiero tydzień chodzą na siłownię, już się wybierają do sklepów z odżywkami, robią torby pełne zakupów i wyposażają się w gainery, w kreatyny, w inne pierdoły. Mimo, że to może nie jest koniecznie na samym początku takie potrzebne. Ale kto z Was zastanawiał się, czego potrzebuje Wasz mózg do zachowania dobrej kondycji? Owszem, mózg można trenować tak jak i mięśnie. No, są specjalne treningi na zapamiętywanie, na koncentrację, no ale pewnych rzeczy nie przeskoczysz. Procesom degeneracyjnym mózgu możemy w dużej mierze przeciwdziałać poprzez odpowiednią suplementację, o której opowiem. I tutaj taka nowość, wszystkie suplementy, które zaraz wymienię i opiszę, są legalne, łatwo dostępne i nie powodują uszczerbków na zdrowiu. O dopingu mózgu, czyli tych mniej legalnych rzeczach, które są mniej dostępne i nie są już nieszkodliwe, posłuchacie w drugiej części tego materiału. Jak już wspominałem, najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu. Dobra, to zaczynamy. ALC, czyli acetylokarnityna. Zwiększa ilość przekaźnika nerwowego acetylocholinę, substancji, która ułatwia utrwalanie śladów pamięciowych. Jednocześnie wywiera hamujący wpływ na proces uszkodzeń hipokampa. Hipokamp to jest najważniejsza część mózgu odpowiedzialna za przesyłanie świeżo zapamiętanych informacji do kory mózgowej. Czyli jakby to uprościć, hipokamp przenosi informacje z pamięci krótkotrwałej do pamięci długotrwałej, gdzie ulegają one po prostu utrwaleniu. Procesy degeneracji hipokampa nasilają się wraz z wiekiem oraz w warunkach dużej eksploatacji na stres oraz w przypadku stosowania dopingu. L-karnityna działa bardzo podobnie do acetylokarnityny, czyli tego, co omawiałem teraz, ponieważ duża jej część przekształca się w wątrobie właśnie na acetylokarnitynę i daje ten sam efekt co ALC, tylko że jest słabsza w działaniu. Albo inaczej, trzeba jej po prostu dużo więcej zjeść, żeby działanie było takie same. Huprecyna A. Jest to inhibitor acetylocholinoesterazy. Zapobiega on rozkładowi acetylocholiny. Jest stosowana od w sumie dawna.
W chińskiej medycynie jako przede wszystkim środek przeciwzapalny i przeciwgorączkowy. Jest ona bezpieczna, tania, skuteczna, bez efektów ubocznych, a przy małych dawkach całkiem sprawnie poprawia pamięć, zdolność uczenia się, koncentracji przez długi okres. L-tyrozyna. Materiał budulcowy potrzebny do syntezy dopaminy i noradrenaliny, czyli hormonów działania. Kto brał amfetaminę, ten wie, jak działają. Kto nie brał, żałuje. <laughs> Nie, żartuję. Nie namawiam oczywiście do stosowania narkotyków. Są to neuroprzekaźniki potrzebne do efektywnego myślenia i działania pamięci długotrwałej. Bacopa monnieri. Ekstrakt i wodnoalkoholowe wyciągi z Bacopa monnieri pobudzają ośrodkowy układ nerwowy. Oddziałuje głównie na układ limbiczny, czyli na hipokamp. Usprawnia procesy zapamiętywania, kojarzenia i odtwarzania informacji. Działa też przeciwdepresyjnie. Składniki Bacopa należą do wymiataczy wolnych rodników i nadtlenków. Aktywują też proces odtruwania i hamują stany zapalne. Lecytyna. To jest taka w sumie jedna z najważniejszych części składowej błon komórkowych i wszystkich tkanek praktycznie. Dlatego też nazywana jest często ich fundamentem. Odpowiada za procesy pamięci, myślenia, kojarzenia, przyspiesza regenerację po wysiłku psychicznym, ale nie tylko, bo fizycznym też. Także warto jest stosować również na lepsze samopoczucie fizyczne. Cholina. Jest to substancja niezbędna do prawidłowego funkcjonowania budowy każdej komórki naszego ciała. Występuje w ustroju, w związkach zwanych fosfolipidami. Najbardziej znanym z nich, występującym w największej ilości właśnie tych fosfolipidów jest lecytyna. Fosfolipidy pełnią bardzo wiele funkcji w naszym organizmie. Budują błony komórkowe, pełnią funkcję przekaźników w układzie nerwowym. Najprawdopodobniej biorą udział w tworzeniu pamięci. Jej brak sprawia, że no właśnie już od 40 roku życia, a nawet wcześniej, może wystąpić typowo starczy rozkład psychiczny, którego najbardziej charakterystyczne symptomy to zanik pamięci i niezdolność do koncentracji. W przypadku osób stosujących doping, tutaj chyba nie muszę mówić, że symptomy te mogą być odczuwalne dużo, dużo wcześniej, ze względu na przyspieszenie naszego metabolizmu.
Tłuszcze wielonienasycone, omega-3. Chyba każdemu dobrze znane. Kwasy tłuszczowe z rodziny omega-3 stanowią budulec dla tkanki mózgowej. 60% naszego ciała, 60% naszego mózgu składa się z omega-3. Także jeśli nie suplementujecie omega-3, nie macie 60% mózgu. Omega-3 przyczyniają się do syntezy hormonów. Stanowią składnik budowy serotoniny, która jest hormonem szczęścia. Także mając dużo serotoniny, jesteśmy bardziej pozytywnie nastawieni do wszystkiego. Między innymi również do nauki, co bardzo poprawia zdolność uczenia się. No i oczywiście jest też składnikiem budowy dopaminy, hormonu działania. <clears throat> DHEA należy do substancji takich w sumie wybitnie wpływających na aktywność psychiczną i wydolność intelektualną człowieka. DHEA jest potrzebnym hormonem, ponieważ w prawidłowym stężeniu pozytywnie działa na psychikę i zdolności intelektualne, na popęd płciowy, na rozwój kośćca, na co jeszcze? A, na tkankę mięśniową, no tak. <laughs> Na tkankę mięśniową również działa w pozytywny sposób. Oprócz tego zapobiega utracie wapnia z kości. Także jakby poprawia stan kości, zmniejsza ryzyko wystąpienia osteoporozy. DLP. Jest to aminokwas przyswajalny przez organizm głównie z pożywienia. DLP jest lustrzanym odbiciem aminokwasu o nazwie fenylalanina i przynosi w większości te same korzyści co fenylolanina. Jego właściwości przede wszystkim, jeśli chodzi o sporty walki, tutaj może Was zaciekawię, dla fighterów. Fenylalanina, podobnie jak DLP, ogranicza ból i to naprawdę w zdumiewający sposób, także jeśli chcecie sobie w naturalny sposób obniżyć próg bólu, to DLP obniżyć czy zwiększyć? Jak mniej boli, to próg bólu jest chyba wysoki, czyli no nie mniejsza z tym. Generalnie jeśli chodzi o próg bólu, no to DLP bardzo fajnie ogranicza ból. Związek ten przyspiesza też reakcję mózgu. Mamy lepszy refleks przede wszystkim. Pobudza też pozytywny stosunek do życia, rozluźnia układ mięśniowo-szkieletowy.
Fenylalanina jest też pierwowzorem tyrozyny, która zawiera neuroprzekaźniki noradrenalinę, epinefrynę, dopaminę i tyraminę. Tyrozyna i jej metabolity są odpowiedzialne też za emocje, pamięć, uczenie się. Fenylalanina może regulować poziom endorfin, co też ma wpływ na nasze pozytywne podejście do wszystkiego. No a z pozytywnym podejściem dużo łatwiej i dużo lepiej się myśli, to na pewno. Przez utrzymanie właściwego poziomu tyrozyny i endorfin DLP wspomaga jasność umysłu, pozytywne nastawienie do życia, rozluźnia też mięśnie i stawy. Generalnie powyższe suplementy, które omawiałem, miałem okazję stosować. Nie stosuję ich wszystkich naraz, ponieważ jest to dosyć ciężkie, no, kosztowne przede wszystkim, ale zostawiłem sobie dwa takie podstawowe, mianowicie L-tyrozyna, która bardzo fajnie już odczuwam, że poprawia moją sprawność umysłową, no i acetylokarnityna, która jest jakby taką osłonką hipokampa, spowalnia jego procesy degeneracyjne, przez co możliwe, że na starość będę miał mniejsze problemy z zapamiętywaniem niż inne osoby, które tego nie stosują. Mam taką nadzieję. <laughs> Dwa ostatnie suplementy, które w tym momencie stosuję, testuję i odczuwam ich działanie. Jest to Rhodiola rosea, coś takiego, akurat z firmy Mind Nutrition. Uznałem, że Mind Nutrition robi tutaj dosyć fajne te suplementy, ponieważ tutaj stężenie rhodioli rosei w jednej kapsułce to jest 500 mg. No a do efektywnego działania wystarczy 200 mg dziennie, także tutaj jest w jednej kapsułce ze sporym zapasem. I wszystkim dobrze chyba znana ashwagandha, również firmy Mind Nutrition, coś takiego. No jestem już po tygodniu stosowania i faktycznie jestem w stanie odczuć pozytywne skutki. Rhodiola rosea to jest po polsku różaniec górski. Działa to w ten sposób, że zmniejsza zmęczenie i wyczerpanie w trakcie stresujących sytuacji. Zwiększa ilość serotoniny w mózgu. Serotonina, jak wspominałem, jest hormonem szczęścia. Ona jest odpowiedzialna za pozytywny nastrój. Mój nastrój faktycznie zmienił się.
na plus. Posiada też właściwości takie pobudzające, ale nie jest typowym stymulantem, czyli nie poczujecie się po niej jak po wypiciu kawy nakręceni, ale możecie się poczuć po prostu bardziej wypoczęci nawet po dosyć stresującym dniu. Według badań ma ona pozytywny wpływ też na wytrzymałość fizyczną. Umysłową także, ale fizyczną również. Nauka staje się też mniej męcząca dzięki temu. Badania wykazują właśnie, że 200 mg rhodioli rosei ma już spory wpływ na poprawę nastroju i wydajność w pracy czy w nauce. Ashwagandha jest to suplement <clears throat> dosyć ostatnio popularny, mówią o nim wszędzie. Pewnie sporo już o niej słyszeliście, ale tak w wielkim skrócie. Spowalnia procesy starzenia się, neutralizuje stres, wzmacnia funkcję wątroby i nerek, poprawia pamięć. Bardzo fajne na koncentrację, na sen, na uspokojenie, reguluje układ hormonalny, w szczególności jeśli chodzi o kortyzol, o którym też ostatnio dosyć często na tym naszym YouTubie takim bardziej sportowym mowa. Na chwilę obecną jest to wszystko, a na przyszły tydzień możecie się przygotować na kolejny materiał o dopingu mózgu. Pozdrawiam, cześć.